Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest ParkeJR w polu bitwy trzy. Woohoo! Okej, jedziemy. Parkejra żeśmy pokazali. Nie wiem, co z jakieś typy są nieogarnięte. O kurda, ja też to nie bardzo. Jak tak będę dalej grał, to na... O fuck, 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 fuck. Dobra. Dobra. Trzeba uważać, bo tu kurna atakują. Ciemno mam coś ekran strasznie. Co się dzieje, Sou? Czemu masz taki ciemny ekran? Przeciwnik nie. O, jak mnie zabił! G trzydzieści sześć C! Jakaś O P broń to musi być. Podejdziemy co... Kiedy G T A? Haha, ktoś się pyta, kiedy G T A? Dodał soczyste słowo na K przy tym. G T A będzie po tym, jak skończę dziś nagrywać Battlefieldy. A czemu tak? Już wam tłumaczę. Avermedia mi coś ostatnio szaleje. To jest obrabiarka C N C. Widzicie to? Pecko. Tu się otwiera, montujecie element w środku, a później on to się zamyka i się tam obrabia. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż nie. To nie jest obrabiarka C N C, to jest jakiś ten... Nie no, rzeczywiście jest przesuwane, tylko tu powinna być szybka, wiecie, zazwyczaj w obrabiarkach są szybki. Może to jest jakiś piec albo coś podobnego. Chociaż czekajcie, no. Nie no, tu jest ten, przecież wrzeciennik, to jest y, frezarka jakaś. Jak najbardziej. To jest zakład obróbki. Obróbki skrawaniem. Zakład obróbki skrawaniem to jest. Na, na studiach mieliśmy taki, super sprawa w ogóle. Idziecie na studia techniczne. Najlepsza rzecz, jaka może być, bo przynajmniej macie coś takie praktyczne rzeczy. Na przykład myśmy mieli, znaczy nie do końca mieliśmy praktyczne, bo niby wiecie, mieliśmy te urządzenia, patrzyliśmy jak to działa i tam pokazywali nam, ale to właściwie jeden wałeczek tam przetoczyli, przefrezowali kawałek blachy yy, i tyle. I tyle. Jak pójdziecie do technikum, to się tego wszystkiego, to wszystko będziecie mieli tak zajebiście, wiecie, od początku do końca, nie? Niech się tym kolesiem zajmą, tylko po to go podniosłem, żeby odwrócić uwagę. A na studiach technicznych, dobrych studiach technicznych, już nie mówię tam o jakichś rankingi czy ten, tylko takich dla mnie ważne, żeby było dobre wyposażenie, wiecie, sal i, i laboratoriów, bo wtedy możecie właśnie sobie te tokarki wszystkie zobaczyć i tego różnego typu, różne takiego, tego typu rzeczy różne. U nas były tokarki, były roboty, manipulatory, lasery na, na tym, na, potem na spawalnictwie, oczywiście spawarki, różne M I G, M A G, T I G, plazma, tak jak mówię, laser diodowy, laser C O dwa, chociaż on akurat nie działał, mikroskopy, twardościomierze różne, maszyny do rozciągania, elektro, elektrożłobiarki na przykład. No fajne rzeczy, fajne rzeczy, jeśli ktoś to lubi. Fajne rzeczy, jeśli ktoś to lubi i się tym interesuje, a nawet jak się nie interesuje, to na pewno jest to ciekawsze niż siedzieć na wykładzie albo wiecie, słuchać, yy, siedzieć w sali i słuchać jakichś tam, nie wiem, teoretycznych wynurzeń prowadzącego, no.
Fuck, kurde, za dużo się bawię z tym tam respirator sobie wziąłem jak jakiś amator. Dobra. Patrzcie teraz, co ja zrobię. Tu mam czyściutko już, mogę tu wchodzić. Tu, tu, party. Brakuje mi trochę muzyki ostatnio, wiecie? Fuck. Ale ze mnie parkour, nie wiem, czy to widzieliście, co ja przed chwilą zrobiłem. Taki parker, jakich mało. Parker! No nie! Ja tym nożem to ja nie wiem, co ja chciałem zrobić, kurde, tego typa chyba pogłaskać albo mu pomachać. <laughs> Trzy metry za typem nożem, sou shibo, ty weź się, kurde, naucz grać w końcu. Dwa lata, nie wiem, ile ten Battlefield już ma. Dwa lata chyba. Parkejr trzysta sześćdziesiąt. Kurde, aż się zablokowałem na jakimś typie, co się respawnuje. Nieźle, to było nice, is nice. Tylko ja mam zawsze tyle, no nie mam za dużo, dwanaście do trzech. Dobra, myślałem, że będzie gorzej, że ratio będę miało wiele niższe. A jest całkiem przyzwoite po prostu. Moim zdaniem przynajmniej. Rzuciłem granat na daleko. Zajebiście. O kurna, co ja zrobiłem? Tam coś było chyba wybuchającego. Tam musiało być coś wybuchającego, bo ja w niejednego typa strzeliłem, chyba że C cztery podłożył sam pod siebie. No i mnie typ dwa razy zabił. Nie ma bata. Dobra, spawn. Dominik jest ze mną w składzie, to jest dobre. W końcu nie przeciwko mnie, bo kurde, jak jest Dominik przeciwko, to jest średnia zabawa, powiem wam. Nie no, żartuję, jest fajnie. Jak jest Dominik przeciwko, to też jest fajnie. Fuck. No, w końcu, kurde. <laughs> To ten koleś, co w poprzednim meczu powiedziałem, że jestem lamą, żebym się nauczył grać. Co za koleś, co za typ. Dostał nożem od sou shibo. Nie ma takiego, kurde, gadania głupot. Dobra. Gdzie jest? I co, trzeba było, kurde, podnosić? No nie, zabił mnie Gravity Samen. Saman. Gravity Saman. Dominik jest na pierwszym, osiemnaście do ten, ma trochę. Myślę, że go jesteśmy w stanie jeszcze go wyprzedzić spokojnie.
Zrobimy... Oj, fuck, chciałem parkejra zrobić, co się stało? Nie, no i Dominik jest... Nie, no nie, no nie. A, kurde, tysiącem punktów to sporo. To sporo. No niestety. Tak to jest. Kto tu jeszcze jest na liście? Ten koleś? No, pięć na jedenaście znów taki wynik. No co za typ. Rozjuszył mnie, teraz będę o nim wspominał ciągle. Eee, patrzcie, jak to idzie tymi orzełkami. sto, sto, oczywiście na pierwszym miejscu to jakiś sto remis. O, trochę słabo, dużo musiał grać, ale niestety chyba nie, nie ten, nie, nie nauczył się do końca. Tutaj też kolega Terminator cztery na dwa, albo, albo późno wszedł, mógł późno wejść i mieć pecha. No, ja mam siedemnaście orzełków, bo mało gram. sto siedemdziesiąt godzin, ile ja mam tam przegrane w Battlefield, jakoś tak niedużo strasznie. Teraz będzie kolejne pół godziny, myślę. Jeden, jedną mapkę już nagrałem, teraz będę, znaczy jedną grę już nagrałem, teraz druga. O, Easy Tower, dominacja i podbój. To jest moja ulubiona mapa, moja ulubiona gra i moja ulubiona broń. Teraz będzie A E K. Od dziś. Od poprzedniego meczu to jest moja ulubiona broń. No, dobra. I oczywiście szyby. No, fuck, coś jest grane. Ruszaj. Zablokowała mi się postać, teraz jestem trzy sekundy do tyłu względem moich kolegów z teamu. Zajebiście. Michael, kurde. Michael jest pierwszą ofiarą noża w dzisiejszym meczu. Sponsoring sou shibo. Gdzieś tu jest mój koleś. Na, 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 na. Na, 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 na. Potknąłem się, a mi się skończyło ammo. Co za peszek. Abym miał killa spokojnie, bo ten koleś wyglądał na takiego, co chce zginąć szybko. Nie ma tu nikogo. Zajebiście. Tak to się właśnie robi. Pamiętajcie, że jak macie okazję strzelić, zawsze strzelajcie. Chyba żebyście zdradzili swoją zajebistą pozycję przez to. A tak to strzelajcie ile możecie. Czasem nawet jedna kula wystarczy, żeby kogoś zabić, bo jest tak obity. I jak zobaczycie, jak grają jacyś dobrzy gracze, to to się właśnie będzie działo. Będą gdzieś tam, ktoś będzie im dupka, będzie tylko komuś wystawać, bo już będzie uciekał. A oni jeszcze, a oni jeszcze doci-, docisną tego. A oni jeszcze docisną fire, żeby kurde gdzieś tam jedną kulą o typa zahaczyć. I to się sprawdza, i to się sprawdza w bardzo wielu przypadkach właśnie yy, kille to jest efekt tego, że gdzieś się tam kogoś z bardzo daleka próbowało właśnie strzelić jakimiś pojedynczymi strzałami. No i się udało. Ten co kurde martwy.
dwadzieścia procent z takim życiem to ja sobie mogę biegać w polu bitwy, kurde, chyba w polu śmierci. Dobra, w lewo. Nie ma co czekać. Fuck. A, zabiłem go chyba. Nożem? Sushi, kurde, nie widzę, nie widzę. Dobra. Pięknie. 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 No jeszcze tu wyjdziemy gdzieś bokiem. Fuck! Z noża nie! Jak ten koleś mnie znalazł tutaj? Co za koleś, co za typ mnie z noża, bo nie wolno soushibo z noża pocisnąć. Teraz mam z nim prywat... Koleś się nazywał, jak on się nazywał? Akurat chyba się nazywał. No to akurat teraz go zabiję. Gdzie ten typ był? No, życie, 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 pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. No chyba żart jakiś to jest ponury. Fuck, gdzie on ucieka? On pewnie szybą przeskoczył. Ładnie, ładnie dostał, powiem wam. To nie wiem, na ile on był hapsów, ale już na jakimś wykończeniu takim okropnym koleś był. Mogłem w sumie... Aha, nie mogłem zobaczyć, bo nie zginąłem od niego. Coś się tutaj dzieje. Idziemy w to samo miejsce, tam było fajnie. W tych pomieszczeniach na początku to w ogóle to były takie okresy, że tu, kurde, może nie wiem, grałem w tą grę pół roku i ani razu w tych pomieszczeniach nie byłem, bo po prostu miejsce wydawało mi się średnio do zabijania tutaj te... Jakiś, kurna, klimat biura. Ach, i tak to jest, kampy. W ogóle ostatnio słyszałem, że niektórzy, co ze mną grają, to są cheaterzy. Nie wiem, czy o tym słyszeliście. Że są wśród nas osoby, które po prostu mają, nie wiem co tam, nie, nie wiem czy aimbot, nie wiem czy aimbota, czy tam widzą przez ściany typów.
Nie wiem, czy to jest prawda, bo nie ten... Nie, <laughs> sorry, trochę się zamyśliłem. Nie wiem, czy to jest prawda, ale ktoś mi tak powiedział, że gdzieś tam coś tam, coś tam, no. I tyle. Jest, jestem ciekaw, czy są tacy ludzie, co dla, tylko po to, żeby mieć jakiś trochę lepszy wynik albo zajebiście lepszy wynik, e, będą cheatować i szukać kolegów. Jestem ciekaw. Dobra, to by było na tyle, myślę. Trzymajcie się i wszyscy i do zobaczenia w następnym polu bitwy trzy. Pa, pa.